Witam wszystkich, z tej strony Phil Konieczny. W dzisiejszym filmie pomówimy sobie o obecnej sytuacji na rynku, pomówimy o Ledgerze, o Binance, o atakach na Binance'a, o atakach na cały rynek kryptowalut, a także o potencjalnym ataku na altcoiny i uznaniu ich za securities. Ale standardowo, zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi bilion 150 miliardów dolarów, czyli w dalszym ciągu jesteśmy powyżej biliona dolarów, a cena bitcoina to 26 243 dolary. W ciągu 24 godzin jest on na nieznacznym minusie, około 1,8%, natomiast w skali 7 dni stracił on 4,3%. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zaobserwować, że w skali 7 dni znaczna większość projektów straciła. Tak naprawdę XRP tylko jest na 0,6% na plus, natomiast Polygon zyskał 0,5%. Pozostałe projekty straciły, no i tutaj te spadki są porównywalne do tego, jak spada Bitcoin. Gdy sprawdzimy sobie najlepiej rosnące projekty w top 100 w skali ostatnich 7 dni, no to za wiele ich nie ma. Mamy projekt, który wzrósł o 200% w skali 7 dni. Mamy także kilka, które urosły 16, 13, 8%, natomiast pozostałe projekty urosły nieznacznie. I to raczej pokazuje, że właśnie w takich etapach rynku, na początku rynku, nie warto jest polować na altcoiny. Wielu nowych inwestorów podpala się tym, że akurat jak Bitcoin rośnie, to altcoiny rosną bardziej. Natomiast gdy Bitcoin spada, albo gdy mamy trend boczny, taki jak w tej chwili, to altcoiny cały czas dostają po tyłku. I teraz patrząc chociażby na to, że jesteśmy w top 100 według market capu, to realnie nasza szansa, żeby coś ugrać, wynosi 4, no niech będzie 5%, bo pytanie, czy chcemy ryzykować dlatego, aby w tygodniu ugrać 3%. Natomiast patrząc na pozostałe projekty, no to tracą one dosyć dużo, no i większość traci o wiele więcej niż chociażby Bitcoin. Także mamy projekty, które tracą po 6, 8, 10, 12, nawet i 18%. Także patrząc realistycznie, jeżeli wybierzemy jakiś projekt, który stracił powiedzmy 8%, 10%, 5%, jakiś, który zyskał, wyjdziemy podobnie jak gdybyśmy byli w Bitcoinie lub też nawet wyjdziemy na minus, patrząc na statystyki pod tym kątem, że tak naprawdę projektów, które urosły nieco więcej, mamy 3, no może 4. W takich czasach jak ten, gdy Bitcoin idzie trendem bocznym, może także nieznacznie spada i mamy tak zwany okres reakumulacji, altcoiny oddają bardzo dużo Bitcoinowi. Część osób wychodzi także do stablecoinów i zazwyczaj Te osoby, które gdzieś tam podpalały się, że altcoiny rosną, bo na przykład w tym etapie rosły bardziej, na tych etapach ten cały swój zysk oddają. W długim terminie dobrze jest akumulować bitcoina na początkowym etapie hossy, na rozpoczęciu cyklu od dołka, ponieważ za każdym razem, gdy mamy odreagowanie, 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 altcoiny spadają o wiele więcej niż bitcoin i w długim terminie wychodzi, że bardziej opłacało się być w bitcoinie, a dodatkowo było to bezpieczniejsze. Niestety, no błędem tych nowych osób jest to, że podpalają się na krótkich wycinkach i na przykład na tym etapie zapewne to altcoiny rosły więcej niż bitcoin. Tylko pytanie, czy my jesteśmy wróżkami, żeby przewidzieć, że tutaj przeskoczymy z bitcoina do altcoinów, przelecimy aż dotąd, tutaj przeskoczymy z powrotem do bitcoina albo do stablecoinów, bo nazajutrz będzie odreagowanie albo będziemy mieli okres reakumulacji. Trudno jest raczej to przewidzieć, więc patrząc spokojnie w długim terminie, to nie jest czas na altcoiny. Jeżeli chodzi o sam okres na rynku kryptowalut, w którym jesteśmy w tej chwili, jest to tak zwany okres reakumulacji. Jest to czas marazmu, jest to czas, w którym część inwestorów zastanawia się, czy faktycznie ta hossa będzie miała miejsce, czy aby te wzrosty, które do tej pory mieliśmy, nie były spowodowane czymś, na przykład dodrukiem pieniędzy, na przykład upadkiem banków amerykańskich. I jest to tak naprawdę okres, w którym powinniśmy skupić się na wiedzy, na rozwoju, na nauce oraz na dalszej akumulacji. Swoją drogą, jak już mówimy o wiedzy i rozwoju, to wszystkie nowe osoby zapraszam dzisiaj na live'a, którego robię właśnie dla osób nowych, które rozpoczynają swoją drogę na rynku kryptowalut, na którym będę mówił o psychologii, o tym, jak ułożyć sobie odpowiedni mental, na co zwrócić uwagę i jakich błędów należy unikać. Link do zapisu znajdziecie pod tym filmem w miejscu na opis. Niestety wielu nowych inwestorów na tym etapie rynku, na etapie reakumulacji się poddaje. Często osoby, które wchodzą po tych pierwszych wzrostach, gdy przychodzą pierwsze spadki, które są właśnie okresem reakumulacji, ludzie oddają swoje kryptowaluty. I tak też mamy chociażby w tym cyklu, co widać po danych on-chain, te nowe adresy, adresy krótkoterminowe, oddają bitcoiny adresom długoterminowym. Widać ewidentnie, że te małe adresy, które dołączały na tym etapie rynku, teraz sprzedają wraz z tymi spadkami, a kupują od nich grube ryby, co jest dla nas bardzo dobrą informacją w długim terminie, bo jeżeli adresy, które posiadają 100, 1000, 5000 bitcoinów, kupują bitcoiny po tej cenie, to w długim terminie jest to bardzo fajny fundament prowzrostowy dla bitcoina. Idąc dalej, okres reakumulacji bardzo fajnie pokazuje nam Stock to Flow model i o ile Stock to Flow model nie jest modelem idealnym do pokazywania ceny bitcoina, ponieważ nie uwzględnia wydarzeń dookoła rynku kryptowalut, ponieważ nie uwzględnia psychologii, ponieważ nie uwzględnia tego, że ludzie chociażby mogą grać pod dane on-chain, które już są jawne i można je śledzić. Natomiast bardzo fajnie pokazuje nam, jak zachowuje się cena bitcoina w kontekście do dni od halvingu lub też po halvingu. I tak też możecie zobaczyć, że gdy mamy kolor purpurowy, to jesteśmy na halvingu. Te linie pionowe to są czasy halvingu, kiedy zmienia się ilość pojawiających się bitcoinów i spada ona o połowę.
Natomiast ten czerwony poziom oznacza, że jesteśmy po halvingu i brakuje nam do niego 4 lata, czyli ponad 1400 dni. W każdym razie widać, że gdy jesteśmy mniej więcej na okresie powiedzmy 800 dni do halvingu następnego, mamy zazwyczaj górki bitcoina, to są te zielone etapy. Widać też, że gdy mamy halving i zaczynamy okres pohalvingowy, to zazwyczaj wzrosty przyspieszają, ale co najważniejsze, gdy jesteśmy blisko halvingu, mniej więcej na rok przed halvingiem, czyli gdy jesteśmy w tym okresie niebieskim wchodzącym w granatowy, mamy zazwyczaj okres reakumulacji. I tak też za pierwszym razem, kiedy mieliśmy dołek, a cena bitcoina wynosiła, uwaga, 2 dolary, a bitcoin wzrósł nam do poziomu aż ponad 7 dolarów, 8 dolarów, 10 dolarów, nagle w tym okresie granatowym, powiedzmy niebieskim, wchodzącym w granatowy, gdy byliśmy rok przed halvingiem, mieliśmy odreagowanie. Po pierwszych wzrostach pierwsze odreagowanie. Tak samo było, gdy Bitcoin w 2015 roku zaczął się nam podnosić z poziomu powiedzmy około 200 dolarów. Było to poniżej 200 dolarów, dokładniej 177 dolarów i wzrósł on nam aż do poziomu ponad 400 dolarów, czyli zrobił ponad 100%. Tam także mieliśmy okres odreagowania, który, uwaga, trwał 4 miesiące. I możecie zobaczyć, że nic przez 4 miesiące na rynku kryptowalut się nie działo, a inwestorzy zastanawiali się, czy dalej będziemy mieli hossę. Tak samo było, gdy Bitcoin podnosił się w roku 2018 z dołka na poziomie 3200 dolarów. Wtedy urośliśmy naprawdę bardzo dużo, bo aż trzykrotnie cena Bitcoina wzrosła nam do poziomu ponad 12 tysięcy dolarów, a następnie odreagowanie trwało aż pół roku. No i uwaga, jesteśmy czwarty raz na podobnym etapie, na etapie rok przed halvingiem, bo halving Bitcoina jest zapowiadany na końcówkę kwietnia, początek maja 2024. No i także po pierwszych wzrostach, które także przyszły, zobaczcie, dołki na tym jaskrawo niebieskim poziomie, mamy okres marazmu, okres odreagowania, który cechuje się tym, że gdy Konieczny powie o hossie, to pojawiają się komentarze, o jakiej hossie ty Konieczny pierdzielisz głupoty, żadnej hossy nie będzie. To jest właśnie ten okres. Okres, w którym mądrzy inwestorzy akumulują, a ci nowi, niedoświadczeni boją się, że hossy nie będzie i po prostu sprzedają ze stratą. Te okresy reakumulacji także są zaznaczane na czteroletnim wykresie Bitcoina i tak też widać pierwsze wzrosty, reakumulacja i dalsza hossa. Spadki, bessa, dobry moment na to, by akumulować Bitcoina, pierwsze wzrosty i okres reakumulacji, ten, który akurat trwał 4 miesiące i kontynuacja hossy. Bessa, spadki, idealny moment, by wejść w Bitcoina i znowu pierwsze wzrosty, mieliśmy kolejny okres reakumulacji, ten okres trwał 6 miesięcy i dalsze wzrosty, gdzie Bitcoin doszedł nam do poziomu blisko 70 tysięcy i znowu mieliśmy bessę, dołek, Okres wzrostów, Bitcoin zrobił nam 100% i jesteśmy w tym momencie właśnie w okresie reakumulacji, który trwa od 15 kwietnia, czyli powiedzmy mniej więcej 5-6 tygodni. Pytanie, jak długo potrwa? Czy to będzie kwestia miesiąca, dwóch, trzech, czterech jak ostatnio, czy aż sześciu? Tego niestety nie wiemy, natomiast musimy wiedzieć, że to, co w tej chwili dzieje się na rynku kryptowalut, jest czymś zupełnie normalnym. Kolejna sprawa, o której chciałem dzisiaj pomówić, to jest oczywiście sprawa dookoła Ledgera, gdyż mamy nowe informacje. Jeżeli oglądaliście moje ostatnie nagranie, to zapewne wiecie o tym, że dookoła Ledgera zrobiło się dosyć dużo szumu ostatnio i spadło na Ledgera bardzo dużo krytyki, gdyż Ledger postanowił wprowadzić specjalną funkcję, która nazywa się Ledger Recovery wraz z aktualizacją 2.2.1. Czym jest zatem Ledger Recovery? Ledger Recovery jest to specjalna funkcja, która pozwala wydobyć seeda, czyli nasz klucz prywatny, nasze hasło do naszych kryptowalut z Ledgera, następnie podzielić to hasło na trzy części, zaszyfrować je i udostępnić trzem różnym firmom, które znajdują się w trzech różnych krajach na świecie. I o ile brzmi to jak dobry pomysł dla głąbów, którzy nie potrafią zachowywać swoich haseł na trzech kartkach papieru, o tyle jest to bardzo zła informacja dla wielu posiadaczy kryptowalut, którzy zwłaszcza trzymają swoje kryptowaluty na Ledgerze. Dlatego, że Ledger twierdził do tej pory, że nie jest w stanie w żaden sposób zdobyć seedów, czyli haseł użytkowników swojego urządzenia. Czyli, że żaden firmware, żaden update, żadna aktualizacja, czy też obecny kod, ponieważ nie wiedzieliśmy, jak ten kod wygląda, gdyż był on zamknięty, nie był on open source, ale Ledger twierdził, że w żaden sposób nie jest i nie będzie w stanie tego kodu, tego naszego hasła wydobyć. Jeszcze w 2022 roku, kiedy padło pytanie, czy Ledger jest w stanie dostać nasze seedy, Ledger odpowiedział, że nasze prywatne klucze nigdy nie opuszczają tak zwanego bezpiecznego elementu, specjalnego chipa, który jest wbudowany w Ledgera i Ledger nigdy nie został zhakowany, ale nie ma takiej możliwości, aby firma Ledger w jakikolwiek sposób zdobyła nasze klucze prywatne. I tutaj nie chodzi nawet o samą firmę, o samego Ledgera, gdyż zarabiają oni na sprzedaży urządzeń, a więc w ich interesie nie jest, aby Ledger został zhakowany albo żeby wykradli jednorazowo środki, a potem ukrywali się gdzieś po świecie, tak jak chociażby słynny twórca Luny Do Kwon. Raczej w ich interesie jest dalej sprzedawać urządzenia i uczciwie rozwijać firmę. Natomiast problem jest w tym, że jeżeli taka funkcja by istniała, no to daje ona możliwość hakerom, aby chociażby przy instalacji jakiegoś portfela wprowadzić specjalnego trojana, buga do tego portfela, także sam Ledger automatycznie zassa nam te klucze prywatne. Nagle po roku okazuje się, że jednak taka możliwość istnieje i Ledger o niej wiedział doskonale od początku, czyli inaczej mówiąc, okłamał nas, że takiej możliwości nie ma, a teraz wręcz z takiej możliwości chce zrobić produkt i świadczyć usługi osobom, które nie potrafią zapisać swojego hasła na kartce, no i prosić te osoby, by płaciły 9,99 miesięcznie za opcję odzyskania swojego hasła. I tutaj mamy chociażby tekst Ledger Support z 17 maja. To nie jest tak, jakby ta opcja nigdy wcześniej nie istniała przed wprowadzeniem Ledger Recovery. Ta opcja zawsze istniała i można było ją wprowadzić wraz z nowym firmware'em. Po tym wszystkim na Ledgera spadło tak dużo krytyki od całej społeczności kryptowalutowej, nawet i twórców giełd, takich jak chociażby Binance, CEO Binance'a CZ także gdzieś tam na Twitterze jechał po Ledgerze, do tego stopnia, że Ledger postanowił przynajmniej na razie wycofać się z tej aktualizacji. Także dobrą informacją i update'em do mojego wcześniejszego filmu jest to, że Ledger jak na razie wycofuje się z tej opcji. Mało tego, PR-owo jeszcze Ledger postanowił dodać informację, że od teraz będzie pracował nad tym, aby mieć otwarty kod źródłowy, w co mi osobiście nie chce się bardzo wierzyć, ponieważ Ledger, musicie wiedzieć o tym, ma podpisaną NDA z firmą, która tworzy chip, ten właśnie specjalny Secure Element. No i tam właśnie między innymi jest zawarta umowa, że Ledger nie może jakby pokazywać tego elementu kodu, na jakiej zasadzie to wszystko działa, więc bardziej moim zdaniem to był zabieg PR-owy, po czym później dowiedzieliśmy się, że Ledger nie będzie w pełni otwartoźródłowy, tylko częściowo otwarty i tutaj Ledger użył takich słów, że będzie on bardziej otwarty, ale że nie myślmy o tym, że będzie on całkowicie otwartoźródłowy, tak jak chociażby portfel Trezor. W każdym razie, jak na razie Ledger wycofuje się z tej opcji Ledger Recovery, więc no powiedzmy, że jesteśmy nieco bezpieczniejsi, natomiast moim zdaniem nie jesteśmy jakoś super bezpieczni, dlatego że tutaj w grę wchodzi psychologia i ja przy okazji ostatniego filmu powiedziałem Wam, że jeżeli nie czujecie się bezpiecznie, to pomyślcie o tym, aby przelać po prostu swoje środki, czy to na inny portfel sprzętowy, jak chociażby KeepKey, Trezor, czy też na portfele desktopowe, takie jak chociażby Exodus, Atomic Wallet, czy też inne gdzieś tam znane, dostępne portfele sprzętowe. I o ile te portfele, chociażby desktopowe, nie są jakimś super rozwiązaniem, one nie są bezpieczniejsze od Ledgera, a nawet mógłbym powiedzieć, że mają taką samą opcję gdzieś tam wgrania dodatkowego, nowej aktualizacji, która zabierze nam środki, o tyle to też nie jest w interesie, powiedzmy, twórców tych projektów i jak na razie te portfele nie zostały zhakowane. Natomiast w przypadku Ledgera ja tutaj podchodzę do tego od strony psychologii, czyli dla przykładu, jeżeli hakerzy próbowali hakować Ledgera i dla przykładu było ich 100, i nie udało im się tego zrobić, no to mogli sobie po prostu odpuścić temat. Natomiast ludzie do tej pory nie myśleli, że w ogóle istnieje jakby opcja tego, aby te seedy wyciągnąć z portfela. Teraz, gdy już cały świat wie o tym i jakby Ledger sam to zareklamował, może się nagle pojawić 1000 hakerów albo i 5000, którzy będą próbowali w jakiś sposób to zrobić. Więc spodziewam się jakichś ataków na Ledgera. Czy zostanie zhakowany, czy też nie, tego nie wiem. Miejmy nadzieję, że nie. Natomiast patrzę na to wszystko właśnie od strony psychologii, czyli sama informacja mówiąca o tym, że istnieje taka możliwość, może powodować, że część osób będzie zachęcona do tego, aby spróbować, czy faktycznie mogą to w jakiś sposób złamać. Gdy nie myślano o tym, że można to zrobić, no to część osób po prostu mogła nie próbować i to troszeczkę jest tak jak z tym biegiem na 100 metrów, czy ogólnie z pokonywaniem jakby barier człowieka. I dla przykładu ludzie myśleli, że nie da się biec poniżej ileś tam sekund na setkę. Nie pamiętam dokładnie, ile to było sekund, ale gdy tylko pierwszy zawodnik na świecie to zrobił po długim, długim czasie, gdy nie dało się tego wyniku pobić, nagle w tym samym roku zrobił to kolejny, w kolejnym roku już kilku i nagle okazało się, że nie jest to takie trudne. Po prostu ta bariera się jakby zmieniła. Wydaje mi się, że to może działać podobnie w przypadku Ledgera. Ludzie nie myśleli, że jest to możliwe, albo część była przekonana, że nie, więc nie próbowali, teraz mogą chcieć próbować. Dlatego o ile portfele desktopowe nie są jakimś super rozwiązaniem, o ile Trezor też nie jest jakimś super rozwiązaniem, bo też możemy mieć jakiś firmware, o tyle dywersyfikacja moim zdaniem załatwia tutaj sprawę, bo jeżeli będziemy mieli nawet 1/4 środków na Ledgerze, jedną na Trezorze, jedną na Atomiku, 1/4 na jakimś Exodusie, czy też innym portfelu, no to potencjalnie jesteśmy o wiele, wiele bezpieczniejsi niż trzymając środki tylko i wyłącznie na Ledgerze. Jak już jesteśmy przy samym Trezorze, to tutaj też chociażby jest opcja zapisywania naszych seedów i także dzielenia ich i udostępniania na różnych, powiedzmy, platformach. Natomiast w przypadku tego Shamir Backup, który jest opcją trezorowską, to my wpisujemy nasze seedy manualnie, czyli wiemy, że żaden firmware jakby ich od nas nie wyciągnie z automatu, my musimy je manualnie wpisać. W przypadku Ledgera one z automatu są gdzieś tam zasysane do sieci. A więc patrząc na to w ten sposób, Trezor jest o wiele bezpieczniejszy, a dodatkowo ma kod open source, czyli jest otwartoźródłowy. Z tego też względu, jasne, można na Trezora nagrać firmware, który pozwoli jakby zasysać te seedy, natomiast dzięki temu, że kod ten jest otwartoźródłowy, no to programiści od razu to wychwycą i będą wiedzieli, że firma coś kombinuje lub ktoś coś kombinuje. W przypadku Ledgera, z tego względu, że kod nie jest otwartoźródłowy, no takiej możliwości nie ma.
Co do samego Ledgera, to powolutku zaczęły wychodzić dookoła firmy albo raczej twórców, CEO, szefów nieciekawe informacje. Odkopano informację o tym, że chociażby CEO Ledgera jakiś czas temu został zaproszony na World Economic Forum i występował w Davos na World Economic Forum, mówiąc m.in. o rynku kryptowalut, o kryptowalutach. No a umówmy się, byle kto na World Economic Forum zapraszany nie jest, po czym nagle okazuje się, że Ledger wprowadza tego typu opcję. No i uwaga, jeżeli chcielibyśmy być głąbem, który nie potrafi zapisać swojego seeda na trzech różnych kartkach i potrzebuje do tego pomocy trzech firm, to dodatkowo w przypadku Ledgera trzeba by byłoby przejść przez KYC, AML, podać swoje ID, no i musieli to robić chociażby obywatele Unii Europejskiej, Kanady, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, czyli moim zdaniem to jest bardziej wprowadzanie, normalizowanie tego, że portfele będą także miały KYC, AML i te wszystkie osoby trzymające swoje środki na takich portfelach będą znane i śledzone przez rządzących. Ale co ciekawe, nie dość, że CEO Ledgera został zaproszony na World Economic Forum i występował na nim, to dowiadujemy się teraz, że w tym roku, w 2023, także takie zaproszenie otrzymał. Także jest to stały członek World Economic Forum. Bardzo fajnie spina się to także z informacją, która wyszła 3 dni temu, ponieważ CEO Ledgera został zapytany, czy gdyby rząd jakiegoś kraju poprosił Ledgera o to, aby oddać te seedy, oddać klucze prywatne, hasła, bo na przykład użytkownik, który posiada tego Ledgera, jest oszustem, albo coś złego zrobił, albo z jakiegokolwiek powodu rząd chce przejąć jego środki, czy Ledger by to zrobił? Twórca stwierdził, że tak. Więc automatycznie jakby zgadzając się na to Ledger Recovery, przechodząc przez KYC AML, czyli stając się już powiedzmy jawnym inwestorem kryptowalutowym i tracąc anonimowość, dodatkowo jeszcze ryzykujemy tym, że jak rządzący będą chcieli odzyskać nasze kryptowaluty, to Ledger po prostu da im nasze hasła. Więc jeżeli chodzi o Ledgera, to tutaj mamy bardzo, bardzo dużego minusa. No i powolutku, moim zdaniem, trzeba myśleć o tym, aby opuszczać to urządzenie sprzętowe. Będę w przyszłości nagrywać dla Was filmy z tutorialami z innych portfeli, pokazywać inne różne opcje. Jak na razie nie ma się co martwić. Jak na razie ta aktualizacja jest wstrzymana. Jak na razie Ledger Recovery nie jest wprowadzane. Osoby posiadające Ledgera Nano S starego w ogóle już nie muszą się o to przynajmniej na razie martwić. S Plus także, ponieważ ta usługa miała być wprowadzana do Xa. Bardziej martwiłbym się o to, że gdzieś tam taka opcja dostania naszych seedów jest i dzieli twórców Ledgera od tej opcji tak naprawdę tylko i wyłącznie jedna aktualizacja, więc na to trzeba zwracać uwagę, plus na potencjalne teraz ataki hakerów, którzy się o tej opcji dowiedzieli. Jeżeli chodzi o inne opcje w przypadku portfeli sprzętowych, no to mamy oczywiście Trezora, tutaj polecam Trezora Model T. Plusem oczywiście Trezora jest to, że kod jest otwarto źródłowy. Jest to także minus, bo potencjalnie gdzieś tam jesteśmy narażeni na ataki hakerskie, jeżeli potencjalnie gdzieś tam byłyby bugi w kodzie, których jak na razie nie wykryto i prawdopodobnie ich tam nie ma z tego względu, gdyż już dawno Trezor byłby zhakowany. Jest tam także opcja dla głąbów potencjalna przechowywania tych seedów, natomiast jest ona implementowana manualnie, więc nie ma tutaj przynajmniej przy tym firmware'ze, które mamy w tej chwili opcji, żeby ktoś zassał nam nasze seedy, to my musimy sami je podać. Kolejna opcja to portfel Bitbox. W tym wypadku portfel jest dosyć fajny. Minusem jego jest to, że nie wspiera wielu kryptowalut. Oczywiście wszystkie ERC20 wspiera i tam kilkanaście, kilkadziesiąt podstawowych kryptowalut, ale nie wspiera ich tak dużo jak chociażby Ledger czy też Trezor. No i też minusem jest to, że nie wspiera iOS-a. Mamy także portfel KeepKey. Portfel KeepKey, taka ciekawostka, jest zrobiony przez dokładnie tą samą osobę, która stworzyła Shapeshifta, a więc automatycznie ma też zintegrowanego Shapeshifta, dzięki któremu możemy też bezpośrednio z portfela wymieniać kryptowaluty. Natomiast minusem przynajmniej tego portfela jest to, że nie jest on tak intuicyjny jak chociażby Ledger czy też Trezor, więc no, powiedzmy jest dla nieco bardziej zaawansowanych technologicznie osób. Mamy także portfel Keystone, który także jest open source, tak samo jak Trezor i wiele, wiele innych, takich jak chociażby Tangem Wallet, OneKey Wallet czy też Ellipal, ale o tych wszystkich portfelach będziemy mówili w następnych odcinkach. Idąc dalej w tym okresie reakumulacji, okresie po pierwszych wzrostach od dołka Bitcoina, także pojawia się dużo FUD-u, dużo strachu i jest wielu graczy na rynku, którzy próbują zbić cenę jak najniżej, ponieważ jest to okres dodatkowego zakupu, dodatkowej akumulacji i im niżej, tym lepiej dla niektórych. Swoją drogą widać także po grubych rybach, że ta akumulacja faktycznie ma miejsce. No i możecie zobaczyć bardzo fajny przykład tego, jak korzystają takie osoby z FUD-u, z sytuacji, by zbijać cenę jak najniżej. I tak też chociażby wyszła informacja zaraz po tej informacji ledgerowskiej, że nagle MetaMask także potrafi dostać się do naszych środków i zabierać nam środki. I tak też chociażby jeden z użytkowników, ta informacja bardzo szybko rozprzestrzeniła się na Twitterze, stwierdził, że w Terms and Conditions MetaMasku jest przecież zapis o tym, że mogą oni z automatu pobierać podatki za nasze transakcje, czyli my kupujemy bitcoina, a oni nam zabiorą część, ale <laughs> nie podczas zakupu, ale z naszego portfela. Oczywiście był to FUD, oczywiście nie jest to prawda i tutaj akurat chodzi o firmę, powiedzmy siostrę MetaMasku, firmę ConsenSys i wyjaśnienie widzicie w tej chwili na swoim ekranie. Akurat ConsenSys, który zajmuje się chociażby Opłatami też związanymi z fiatami i płatnościami i bramkami fiat, ma taką oczywiście opcję, ale nie sam MetaMask. Natomiast korzystając z tego FUD-u dookoła Ledgera, zaczęto od razu mówić o tym, że MetaMask także może zabierać nam nasze środki, ale co ciekawe, także i dzisiaj pojawiła się ciekawa informacja mówiąca o tym, że Trezor także może zostać zhakowany, czyli wiecie, jak już siejemy FUD, to lecimy po całości, walimy w Ledgera, w MetaMaska, w Trezora i w co tylko się da, by jakoś cenę Bitcoina zbijać niżej. To jest bardzo fajna taka ciekawostka, też bardzo fajnie to pokazuje, na jakim etapie rynku jesteśmy i ja osobiście odbieram to wręcz pozytywnie, bo patrząc na to, że Bitcoin do tej pory cały czas zachowuje się zgodnie z cyklicznością i dołki mamy wtedy, kiedy mamy te dołki, górki czy też wzrosty rozpoczynają się wtedy mniej więcej, kiedy powinny się rozpoczynać, te okresy reakumulacji także z cyklu na cykl nam się powtarzają i zawsze po tych wzrostach mamy reakumulację, wzrosty, reakumulacja, wzrosty, reakumulacja. To też pokazuje mi, że raczej w długim terminie ta cykliczność przynajmniej na razie powinna być zachowywana. No i to jakby ja odbieram wręcz odwrotnie, że mamy coraz większą szansę na to, że ta hossa faktycznie będzie kontynuowana. Natomiast musicie wiedzieć o tym, że tego typu FUD będzie faktycznie na rynku się pojawiał. Jedyne, co mnie martwi w tej chwili, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, to obecna sytuacja Binance'a. Ja osobiście uważam, że to nie jest tak, że Stany Zjednoczone chcą całkowicie zakazać kryptowalut. To nie jest tak, że chcą one zniszczyć rynek kryptowalut. Bardziej to wygląda tak, jakby Stany chciały przejąć rynek kryptowalut, czyli Binance'owski stablecoin jest zły, ale ten USDC no nie do końca. Gdzieś tam giełdy kryptowalutowe dostają jakieś tam wezwania do sądu, ale Coinbase raczej ich nie dostawał i bardziej miał grożone palcem. To, co w tej chwili dzieje się dookoła Coinbase'a, jakieś tam straszenie, że się usuną albo że są jakieś tam problemy z rządem, moim zdaniem bardziej zrobione pod publikę, żeby nie było przypierdzielania się, że czemu Coinbase nie jest atakowany. Natomiast no, na pewno nie jest on tak atakowany jak chociażby giełda Binance. I tak też zebrałem dla Was materiały tylko i wyłącznie z ostatniego roku, a nawet nie roku, bo mamy czerwiec 2022. I tak też możemy zobaczyć, że tylko i wyłącznie w ciągu jednego roku Binance bardzo mocno jest atakowany właśnie w Stanach Zjednoczonych. Chociażby pierwszy artykuł, który mówił o tym, że SEC gdzieś tam pozywa Binance'a. Następnie dowiedzieliśmy się, że hakerzy używają Binance'a, aby robić swoje nielegalne interesy. Nie używają oni amerykańskich dolarów, nie używają oni innych giełd, używają akurat Binance'a. Następnie Binance US został bardzo mocno dotknięty tymi wszystkimi, powiedzmy, ostrzałami amerykańskiego SEC-u, gdzie potencjalnie nawet doszło do tego, że będzie się zawijał całkowicie ze Stanów Zjednoczonych. Także gdzieś tam Stany Zjednoczone uniemożliwiają funkcjonowanie Binance US. W tym samym czasie Paxos dostaje nakaz zaprzestania tworzenia nowych BUSD, co jest jakby odcięciem paliwa od giełdy Binance, no i zabraniem ich kluczowego stablecoina. To jest ta sytuacja, o której mówiłem przed chwileczką, czyli BUSD jest złe, ale USDC jest spoko. Całkowicie, powiedzmy, sprzeczne podejście amerykańskiego rządu do dwóch takich samych stablecoinów. Następnie Binance dostaje kolejny pozew, tym razem od CFTC. A kilka dni temu Reuters napisał, że Binance robił dokładnie to samo co FTX, ale im się akurat udało i nie upadli, mimo iż Binance był pierwszą giełdą, która zaproponowała Proof of Reserves. Także Reuters, który swoją drogą bronił twórców FTX-a, gdzieś tam pisał, że słynna współwłaścicielka FTX-a no nie mogła zrobić nic, nic złego, ponieważ interesuje się Harrym Potterem. Ten sam Reuters nagle pisze, że giełda Binance robiła dokładnie to samo. Binance na to odpowiedział, gdzieś tam społeczność kryptowalut na to nie zareagowała, no ale ten ostrzał i atak cały czas trwa. Dzień później natomiast dowiedzieliśmy się, że Północna Korea korzysta z Binance'a i gdzieś tam piorą swoje pieniądze i dokonują interesów za pomocą kryptowalut, między innymi używając giełdy Binance. Także jak na razie Binance jest bardzo mocno wypychany ze Stanów Zjednoczonych i jest pod bardzo dużym ostrzałem, a moim zdaniem to jest właśnie ta jedyna nieciekawa sytuacja, jaką mamy w tej chwili na rynku i nieciekawa informacja dla nas inwestorów długoterminowych, gdyż odcięcie Binance'a od rynku albo Stanów Zjednoczonych od Binance'a też bardzo mocno zmniejszy wolumeny. Też spowoduje, że nowi inwestorzy będą mieli utrudniony dostęp do rynku kryptowalut, będą mieli trudniej, by do tego rynku dołączyć, a to potencjalnie ma ogromny wpływ na rynek. Zobaczymy, jak ta sytuacja dalej się rozwinie. Jak na razie, zgodnie z cyklicznością, jak już mówiłem, jesteśmy na okresie reakumulacji. Pytanie, ile on będzie trwać. No i wszystko wygląda, no, poza tym ostrzałem Binance'a, dosyć dobrze. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, przydał, oszczędził czas. Jeżeli tak, to kliknijcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz dla lepszego pozycjonowania filmu na YouTubie i sprawdźcie, czy subskrybujecie mój kanał, ponieważ YouTube bardzo ostatnio lubi usuwać subskrypcje widzom tego kanału. Dziękuję za wysłuchanie. Do następnego razu. Pozdrawiam. Cześć.